Cześć, witajcie w kolejnym Info. Dzisiaj jest to odcinek 10 i z tej okazji jesteśmy, no, w bardzo ważnym miejscu, o którym zawsze marzyłem, żeby być. No i w końcu jesteśmy, ponieważ mianowicie wychodząc z tego, reasumując wszystko, jesteśmy w World Two Center. W drugim od góry poziomie, ponieważ najwyższy jest, nie wchodź mi w kadr, jest już zajęty przez nie wiadomo kogo. I ze mną dzisiaj jest kto? Rafio 12. Wracaj. Tu miałeś stać. Gdzie ty jesteś? Rafio, gdzie jesteś? Gdzie on jest? Halo? Halo? Dobra, nieważne, nie ma go. Może i nawet lepiej, bo na poprzednich nagrywkach jakoś mi tak przeszkadzał. Może, no, może i nawet lepiej. Dobra. Jakoby, że jest to no, najbardziej nowoczesny hotel na całym naszym tutaj świecie. Tak jak na niego przystało, zrobimy go, no, w stylu bardzo nowoczesnym, wchodzącym w obecną modę, w obecny styl i ogólnie wow, no. Zaczynając, no wiadomo, od mojego typowego dla mnie stylu budownictwa, czyli połączenie nowości jednak z taką lekką dzikością, której głównym kolorem jest zieleń, brąz i kolor biały. Jest to bardzo kolor, no, są to kolory nowoczesne, które wyjdź stąd, bo chcę tu postawić blok. Proszę cię. Co ty robisz? I są to kolory bardzo nowoczesne i świetnie do siebie pasują, ponieważ taki... Co ty tam robisz? Taki drewniany brąz lub taki, no, taki drewniany brąz razem z mocną, ostrą zielenią i białym, na przykład białe tutaj może być łóżko, chociaż nie. Łóżko myślę, że zrobimy niebieskie, ponieważ pomimo, że są trzy główne kolory, zawsze warto dodawać innego koloru takie malutkie akcenty. Ale pamiętajcie, żeby Ale ty nie musisz się przebierać na niebiesko. Żeby te akcenty nie gryzły się z głównymi kolorami. Tutaj tym akcentem będzie taki jasny niebieski. W Minecrafcie nazywa się to light blue. Do tego oczywiście jest potrzebne oświetlenie do tego pokoju, bo co to byłby za pokój bez oświetlenia? Gdzie ono jest? Nawet nie wiem. Bo mianowicie szukam latarni morskich. Jest to bardzo ładne oświetlenie, również bardzo modernistyczne, dlatego jak chcecie mieć ładnie wyglądający wasz domek, żeby wyglądał nowocześnie, no to radzę wam użyć owych tych lamp. Co tu robi delfin? Czemu ty dansujesz z delfinem? Proszę przestań, weź go. No nie zabijaj mnie na wizji! Nie! Już. Jak już jesteśmy przy niebieskich dodatkach, no to lecimy po kolei obok. Odsuniesz się? Czemu zabijasz na wizji delfina? Dajemy tutaj półkę. Takie półki są nowoczesne, fajne. No i jak już jesteśmy przy niebieskich akcentach, no to na nią też będzie niebieski akcent w postaci niebieskiej takiej latarenki. Ona jest bardzo ładna, szczerze mówiąc mi się bardzo podoba. I gdyby tylko świeciła lekko mocniej, używałbym jej w każdym domu. Takim w stylu nowoczesnym. I może jakiś kwiatek. Ale jaki kwiatek? Niebieski. A dlaczego niebieski? Bo te kolory do siebie pasują. Chciałbym zaznaczyć, że te deski, które używam, są bardzo mocne. Wytrzymują one nawet najcięższe rzeczy. Jak widzicie, utrzymały one całą krowę, jednego słonia. Odsuniesz się, bo chcę tutaj dać doniczkę. Odsuniesz się? Dziękuję. Pięknie. Co tu robi ryba? Wracając. Jak już mamy zaplanowaną taką Nie na wizji. Zaplanowaną taką sypialnię, no to trzeba zrobić salon. Nie, już mówię, że tutaj nie będzie kuchni, ponieważ jest to nowoczesny hotel, w którym nie je się w pokoju, tylko w restauracji, która jest na samym dole, w której najlepsi kucharze z całego tego miasta, szkoleni przez mało rozgarniętego Rafała, gotują dla was jak najlepsze jedzenie. Chociaż ja bym, widząc po IQ tej osoby, bym tego nie jadł. No. Dlatego zrobimy tylko kanapę, która będzie z pięknym widokiem na panoramę miasta, spawnu, oczywiście z większym renderem i nowo co budującego się zamku, który buduje się na live'ach, które trwają w czasie, kiedy nagrywam ten odcinek. Do tego wiadomo, jakaś kanapa fajna by się przydała. Chyba taki styl kanapy jest najlepszy. Taki najbardziej randomowy, nowoczesny, ponieważ biały. No bo nie oszukujmy się, biały obecnie jest takim kolorem wyznaczającym nowoczesność. Do tego oczywiście stolik kawowy. Tak, wiem, że kolor biały jest nowoczesny, ale biały miś... Poza tym on jest w niektórych miejscach żółty. Weźmiesz go? Proszę. Co tu robi ten lis? Co nie jest do Rafałów. Biały jest kolorem nowoczesnym, dlatego do niego najlepiej również wybierać takie, o, fajne stoliki. Myślę, że nawet ten wygląda lepiej. Jest on szklany, co prawda mało funkcyjny, ale no, bardzo ładny. Poza tym, z tego co widzę, stoliki się mało używa w owej tej... Co tu robi skóra? W tej grze. Do tego ja bym dodał telewizor, ale mały, żeby nie, wiecie, nie zasłaniał tej panoramy, no bo... Nie, ciemniejszy. No bo myślę, że lepiej przyjechać tutaj, żeby oglądać te piękne widoki, niż żeby oglądać sobie telewizję, którą można sobie jak zawsze zobaczyć w domu. Ja wychodzę z tego założenia i przekazuję i chcę zarazić was tym, ponieważ no zawsze lepiej oglądać miasto, lasy i tak dalej niż telewizję. Ale to nie znaczy, żebyście nas nie oglądali.
Teraz mamy, o, pokazuję tutaj obraz. Mamy tutaj sypialnię, no ale przydała się jakaś szafa. Może zamknę drzwi, żeby nie wszedł. Jakaś szafa. Szafa, że musi być dwuosobowa. To zrobimy ją trochę inaczej niż zwykle. Tak, o, tak. A mianowicie po prostu będzie to armor stand nad armor standem. Jest to ułożenie trochę takie jak w jednym z moich starych odcinków z serii Commander, gdzie pokazywałem, jak zrobić wymienialną szafę. To tam te armor standy były podobnie ułożone. No i tutaj też tak będzie, tyle że one tutaj nie będą się poruszały, tylko będą na stojąco. Gdzie? O, tu jest ten armor stand. Ja go szukam przez kilka minut. O! Co ty? Co tutaj robią pandy? Tulają się. Aha, super. Proszę odnieść się do zoo. No. Co to miało być? Nie, nie, ja z nim nie, nie, nie. O, ja bym jeszcze tak, tak. Tutaj jeszcze damy lampkę, jeszcze jedną doniczkę, wiecie, tak. Żeby nie było pustego miejsca, bo najgorzej chyba w takich miejscach wygląda pusta przestrzeń. Ta szafa nie będzie... Co ty robisz? Ta szafa nie będzie zamykana, ponieważ no, jak widać tutaj nie jest to dokładnie z blokami całymi związane, dlatego nie dałoby się Rafał, mam do ciebie ekstra ważne zadanie. Rafał, halo, mam do ciebie ekstra ważne zadanie tylko dla prawdziwego bossa. Musisz zejść na sam dół tego hotelu i w recepcji zapytać się, czy tutaj pracujesz, ok?
Super. Świetnie. No. Przy okazji podałem wam patent, jak pozbywać się takich osób. Ale wracajmy do budowy. Jest to bardzo nowoczesny hotel, dlatego w takim nowoczesnym hotelu dajemy wannę. W szczególności jeżeli jest w łazience dużo miejsca na tą wannę, no to trzeba je wykorzystać. Bo nie ma nic gorszego niż niewykorzystane miejsce w różnych apartamentach, pokojach i innych tego typu miejscach. Przy okazji, że będzie to nowoczesne, będzie to prysznic razem z wanną. A jak zrobić prysznic? Używając zwykłego dispensera i lewera, jak to się nazywa? Zapomniałem. Dźwigni. No i oczywiście jednego wiaderka wody. Działa to na Czemu ty kąpiesz misia? Czemu ten miś się dusi? Nie, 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 nie. Działa to na zasadzie prostego, że odpalamy dispenser i wylewa wodę. Drugi raz go dajemy do niego prąd i tą wodę zbiera. Jest to proste, fajne działanie. Teraz co to by była za łazienka bez kibelka? No, nie oszukujmy się, żadna. A jak najłatwiej zrobić elegancki, ładny, nowoczesny, biały, piękny, naj, naj, naj kibelek? No po prostu używając odwróconego schodka i przestaniesz? No fajny jesteś, misiu, ale weź kolegę, proszę. Tutaj mamy spłuczka, wiadomo, wszystko działa pięknie. Jeszcze zrobimy papier toaletowy. Jak najprościej zrobić ładny, elegancki papier toaletowy, no bo co to byłby za nowoczesny, piękny hotel bez papieru toaletowego? Żaden. A jak zrobić owy papier toaletowy? Po prostu biała wełna, żeby wiecie, to był miękki papier, item frame, no i guzik. I mamy piękny. To było już chamskie. Tak. Jak chcecie, żeby mieć jeszcze ładniejszy efekt, warto użyć bodajże modu albo teksturpaku, nie jestem pewien, które to co, dzięki któremu nie widać item frame'ów. Działa to no, bardzo dobrze, chociaż nie testowałem. Mówię, jak o tym słyszałem. Więc nie obiecuję wam na słowo, ale prawdopodobnie powinno to działać. <laughs> Ostatnią ważną rzeczą w łazience, no to jest umywalka. Będzie podwójna, ponieważ jest to pokój dwuosobowy. Weź tego misia, bo nie mogę nic położyć. W ogóle, kto cię tutaj zaprosił? Ja nie. Pokaż, chodź, chodź. Pokaż mi, gdzie mieszkałeś przed pracą w TVN. Pokaż. Aha, na górze. No, a jeszcze. No. Pokaż. Chodźcie. Tu mieszkałeś. Super, to teraz tu będziesz mieszkać. Wracając. Widzicie, jak to się ładnie prezentuje? Pięknie. Schodzimy. O. I już kończąc nasze te pokoje, już olewam tego misia. Robimy dwuosobową umywalkę z lustrem. Chyba najładniejszym obraz, o, to jest to, na lustro. Do umywalki nalewamy wody, żeby wiecie, jak goście już przyjdą lub ktoś, no to żeby mieli wodę do umycia twarzy, buzi. Czemu ty zabijesz te biedne misie? <laughs> Jezu, co on robi? Pomocy, weźcie go. Jeszcze damy obraz, żeby ładnie wyglądało. O. Słuchajcie, mam nadzieję, że to MINFO, znaczy MINFO, HGM był trochę szalony, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Obiecuję, że już więcej nie wezmę go do odcinka. Chyba że pod tym odcinkiem zostawicie lajka, to może się zastanowię. Zapraszam was na naszego TikToka, Instagrama i wszystkie inne social media do subskrybowania naszego kanału, ponieważ dla was to jest nic, a my się naprawdę cieszymy z każdej subskrypcji. Na pewno się wam kiedyś za to odwdzięczymy. Ja byłem Igor1900, ze mną niestety był Rafio12. No i co? I cześć!